Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia, rozdział czternasty Ewangelii Świętego Łukasza. W tej Ewangelii Chrystus opowiada o pewnej postawie duchowej, etycznej, która jeżeli jest praktykowana, przynosi dużo korzyści duchowej temu, który ją praktykuje. Otóż Chrystus zaproszony na ucztę przez pewnego faryzeusza daje mu bardzo dziwne rady, mówiąc: oto, kiedy wyprawiasz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, prawda? A żeby oni ciebie nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. No cóż, wygląda na to, że Chrystus występuje przeciwko jak najbardziej ludzkiemu sposobowi myślenia, kiedy właśnie zapraszamy najbliższych, zapraszamy gości, zapraszamy tych, od których spodziewamy się, że być może kiedy nas, nas również zaproszą, a już zamożnych sąsiadów to szczególnie. Natomiast jaka jest rada, dla, którą daje Chrystus nam dzisiaj? W dzisiejszej Ewangelii, rozdział czternasty Ewangelii Świętego Łukasza. Chrystus daje nam radę, która nie zadziwia w ustach człowieka i Boga, który wszystko oddał dla innych. Dla siebie nic nie zatrzymał. Nie zatrzymał dla siebie nawet własnego życia, własnego ciała, własnego losu. Wszystko złożył w ręce Ojca. Otóż mówi, kiedy urządzasz przyjęcie, kiedy wydajesz party, tak, jak to się dzisiaj mówi, więc zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych. No nie wiem, komu by z nas kiedykolwiek przyszła na myśl taka idea, żeby zaprosić chromych, niewidomych, ułomnych, bezdomnych. Przecież czegoś takiego się praktycznie no, nie praktykuje, prawda? A jednak Chrystus mówi o tym bardzo wyraźnie. W jakim celu? Teraz cel tego rodzaju postępowania jest bardzo znaczący i ważny. Otóż chodzi o to, że ci ubodzy i biedni, chorzy, nie mają się czym tobie od, od, odpłacić, więc e, ponieważ nie mają się czym tobie odpłacisz, odpłacić, z pewnością odpłatę otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych.
A więc odpłata będzie pochodziła nie od człowieka, lecz od Boga. I w ten sposób Chrystus wyjaśnia nie tylko kwestię zaproszenia ubogich i chromych na ucztę, ale wyjaśnia również postawę bezinteresowności w działaniu. Jeżeli działam po to, ażeby otrzymać z tego jakiś zysk, zwłaszcza w tego rodzaju party czy innego rodzaju przyjęciach, żeby wkupić się w czyjeś łaski, żeby mieć z tego zysk, no to z perspektywy Bożej, no to działasz dla siebie samego, dla własnego egoizmu, dla własnej pozycji społecznej czy politycznej. Natomiast kiedy przyrządzasz, czynisz jakikolwiek dobry czyn, a nakarmienie głodnych jest jednym z najważniejszych czynów i Bożym, i kościelnym przykazaniem, wtedy interweniuje Bóg. Wtedy twój czyn jest zapisany w księgach ludzi sprawiedliwych. I wtedy twoja odpłata nie będzie pochodziła od człowieka, lecz będzie pochodziła od Boga. No cóż, wypadałoby zastanowić się nad motywami naszego postępowania, zwłaszcza przy obdarowywaniu innych wszelkiego rodzaju dobrami czy łaskawościami i zweryfikowaniu własnego postępowania w świetle dzisiejszej Ewangelii i w świetle też przykazania kościelnego głodnych nakarmić. Pamiętajmy, że stawką jest odpłata pochodząca od Najwyższego. Nie w dolarach, nie w złocie, nie w euro, ale w zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.